Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Znamy wyniki tegorocznego naboru do kępińskich szkół ponadpodstawowych. Od pierwszego września w trzech placówkach naukę rozpocząć ma łącznie czterystu dziewięćdziesięciu pierwszoklasistów. Najwięcej nowych uczniów w klasach pierwszych pojawi się w zespole szkół ponadpodstawowych numer jeden. Będzie ich dwieście siedemdziesiąt. W zespole szkół ponadpodstawowych numer dwa będzie stu osiemdziesięciu pierwszoklasistów, a w Starym Ogólniaku stu. Zainteresowanie typami szkół wśród młodzieży w powiecie kępińskim jest rozłożone proporcjonalnie.
Tak jak w, w latach ubiegłych około trzydziestu trzech procent uczniów była zainteresowana klasami w liceach ogólnokształcących, około trzydzieści siedem procent uczniów wybrała technika, natomiast trzydzieści procent wybrała branżową szkołę.
Dużym zainteresowaniem cieszył się między innymi kierunek technik logistyk, a które kierunki najmniejszym?
Z kierunków, które do tej pory proponowaliśmy, w technikach nie uruchamiamy technikum handlowca w, w zespole numer jeden oraz w zespole numer dwa technik budownictwa i technik pojazdów samochodowych. Związane to było z tym, że zbyt mała liczba uczniów była zainteresowana tymi zawodami, a więc nie było możliwości stworzenia grup. Jeżeli chodzi o szkołę branżową, to zawody, które cieszą się największym zainteresowaniem, to jak co roku tapicer, sprzedawca, wśród dziewcząt fryzjer, jak i mechanik pojazdów samochodowych.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.